Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka na moim kanale Revolution Tarot. Mam na imię Ewelina i chciałabym Was dziś, kochani, zaprosić na cotygodniowe przesłanie. Tym razem jest to czytanie dotyczące tygodnia od 10 do 16 maja. Moi kochani, pamiętajcie proszę, że jest to czytanie ogólne, więc może nie wszystko z Wami rezonować. No dobrze, moi drodzy, zabieramy się więc do czytania dla byczków. Moje drogie byczki, o! Już z przykładu pokazuje mi się szóstka kielichów, która mówi mi o osobach z przeszłości, być może które chcą powrócić do Waszego życia, bądź już powróciły. Również o różnego rodzaju wspomnieniach. I mamy, kochani, tutaj Asa Pentakli, który mówi mi o nowej szansie, o nowej możliwości, o nowej pracy bądź ofercie pracy, jak najbardziej. No ale już, kochane byczki, sobie sprawdzimy. Ogólna energia dla osób spod znaku byk. No i mamy, kochani, tą kartę, o której już mówiłam. Pokazuje mi się szóstka kielichów, która już nam wyszła z przekładu, czyli coś związanego z wspomnieniami lub z przeszłością, być może z osobami z przeszłości. Ale dopowiemy sobie. O tak, pokazuje się tak jakby dostaliście być może jakąś wiadomość, być może się spotkaliście, być może musieliście podjąć właśnie jakieś decyzje, tak? Ale jest to jakaś komunikacja, moi drodzy. Ale już patrzymy. Czego dotyczy ta szóstka kielichów? Moi kochani, z jednej strony jakiejś stabilności, być może jakiegoś stałego związku, jak najbardziej. Być może jest coś, czego w jakiś sposób się trzymacie kurczowo. Być może ktoś z przeszłości jest w waszym sercu i nie chcecie wypuścić tego uczucia, tak? No, ciekawe. Jeszcze wypadła mi tutaj karta ósemki pentakli, która mi mówi o takiej systematyczności, o takiej pracy. I może to dotyczyć jak najbardziej pracy fizycznej, waszej pracy, no ale również właśnie takiej pracy nad tym stałym związkiem. No ciekawe. No dobrze, co odchodzi do przeszłości dla osób spod znaku byk? W takim razie, co odchodzi do przeszłości?
O, moi kochani, pokazujecie się jako osoby, które pozostawiły za sobą różnego rodzaju troski, takie rozczarowania. Kiedy z jednej strony tak jakbyście zrozumieli, że przeszłość nie ma żadnego już znaczenia, w żaden sposób Wam nie pomoże. To, że będziecie za sobą właśnie ciągnąć jakieś rzeczy z przeszłości bądź uczucia właśnie z przeszłości i Wy w pewien sposób zostawiacie to za sobą. Dla niektórych osób nawet widzę tutaj przeprowadzkę i tak naprawdę co Wam to przynosi, to jakieś spełnienie, jakąś radość. Tak naprawdę pozostawienie właśnie tego wszystkiego, co było złe, przynosi Wam tą piękną radość. I pokazuje mi się tutaj jakaś osoba, która być może przyszła do Was z jakąś propozycją. Być może właśnie to była osoba z przeszłości, jak najbardziej. No. Dobrze, sprawdźmy zatem, do czego dążą osoby spod znaku byka w tygodniu od 10 do 16. O, mamy, kochani, tutaj rycerza mieczy. Tak jakby tutaj Wy nie dążycie, ale Wy, kochani, pędzicie do czegoś. No, tak jakby być może tu jest nowy pomysł. I do czegoś, co jest coś nowego, w jakiś sposób nowy początek, ale pokazujecie mi się jako osoby, które może nie do końca właśnie wierzą w siebie, takie niskie poczucie własnej wartości, kiedy nie wierzymy, że może nam się to udać, kiedy nie wierzymy, że jesteśmy, no, że poradzimy sobie z czymś lub z kimś, że jesteśmy właśnie tą cudowną osobą. Tak, tu jest z jednej strony jakiś strach, ale wy, kochani, ruszacie do przodu. No, pomimo tego strachu, być może jakiegoś lęku, zablokowania właśnie, jak to wszystko się potoczy. Kochani, tutaj będzie dobrze. Mamy dziesiątkę pentakli, która mi mówi o właśnie takiej energii zadowolenia, szczęścia, spełnienia, kiedy właśnie się wszystko układa w waszym życiu. No i kochani, jak najbardziej mam tutaj również jakieś, pokazuję być, no, osoby, które powiedziałabym są w związkach właśnie małżeńskich, kiedy takie stałe związki, jak najbardziej dla niektórych osób, które już naprawdę przetrwały bardzo wiele różnego rodzaju prób. No, dość ciekawe. Jaka jest teraźniejszość dla osób spod znaku byka?
Mamy, kochani, piękną kartę równowagi, harmonii i balansu. Tak jakby w Waszym życiu to właśnie przychodzi. Mamy znowu tego rycerza, mamy pazia, Wy wyruszacie, moi kochani, tutaj w jakąś drogę, coś nowego, jakiś pomysł z czymś związany. Ciekawe, z czym jest związany ten pomysł? O co chodzi z tym paziem mieczy? I mamy, kochani, znowu pozostawienie. To jest ta sama karta, która odeszła Wam do przeszłości. Wy w pewien sposób nadal jesteście osobami, które pozostawiają coś za sobą. Być może dla niektórych również widzę to w taki sposób, jakbyście odeszli, a tu jest znowu ten powrót. Tutaj płyniemy w dół rzeki, tu płyniemy w górę. No, ciekawe. Jakiś nowy początek. Być może jakiś powrót do osoby z przeszłości, do jakiegoś stałego związku. No tak, kochani, tutaj mamy jakieś początki Waszej drogi. Jakieś również, tak jakby dla niektórych chodziło również tutaj być może o dzieci. Dobrze, kochani, w takim razie co Wy robicie? Co robią byki w tygodniu od 10 do 16 maja? Wy, kochani, przede wszystkim pozbywacie się czegoś, co już Wam nie przynosi radości, co już Wam nie służy. Jakby kiedyś, powiedzmy taki przykład Wam dam, jakbyście mieli właśnie nową pracę, no mieliście jakąś pracę i czuliście się w niej bardzo zadowoleni i no ta praca, to z taką miłą chęcią tam jechaliście do tej pracy, wykonywaliście swoje obowiązki i po pewnym czasie nagle stało się to taką monotonią, która już nie przynosiła Wam żadnej radości, a wręcz właśnie takie uczucie, że nie mieliście chęci już więcej tam jechać. I to jest właśnie takie pozbywanie się tego, co już nam nie przynosi radości. Tak jakbyście znaleźli coś nowego. I mamy, kochani, znowu tą czwórkę pentakli, która mówi o tym, o takiej stabilizacji jak najbardziej, ale również o takim trzymaniu się czegoś kurczowo, no. To jest czwórka pentakli, sobie dopowiemy.
Tak jakbyście, kochani, tutaj zaczynali właśnie tworzyć, wprowadzać jakieś zmiany w Waszym życiu. Być może kreować coś nowego, być może zmieniać Wasze życie, wprowadzać właśnie jakieś zmiany. No. Dobrze, moi kochani, jaka jest najbliższa przyszłość? Już mi się coś tu odwróciło. Mamy tutaj początek nowej pracy dla niektórych, jak najbardziej. To jest ten paź, który nam się pokazywał wcześniej. Nowa praca, coś nowego tutaj się szykuje. Sprawdźmy, czego dotyczy ten paź. I mamy tą komunikację, moi kochani. Być może dostaniecie jakąś wiadomość, jakiś list od osoby, być może ofertę pracy, jak najbardziej. No sprawdźmy, co tam mamy jeszcze. Czego to dotyczy. I tak naprawdę ta propozycja bądź oferta, ta nowa praca, którą tutaj zaczynacie, przyniesie Wam ogromne zadowolenie, radość i satysfakcję. To są takie, jeżeli chodzi o pieniądze, to jest taki bardzo dobry przypływ gotówkowy, ale również jeżeli chodzi o Wasze życie uczuciowe, to tutaj jak najbardziej będziecie czuć się właśnie nawet sami ze sobą bardzo dobrze. No dobrze, w takim razie sprawdźmy, jaka jest energia z otoczenia. Pokazujecie się jako osoby, które w pewien sposób się musiały obronić przed kimś lub przed czymś. No i słuchajcie, moi drodzy, mamy tutaj tą piątkę kielichów, która jest dokładnie w tym miejscu. To jest ta sama karta. Pozostawiacie, tu jest jakiś żal, jakiś smutek, tak jakby coś się tutaj zakończyło, coś się stało i nie macie już wpływu na to, żeby odwrócić właśnie te rzeczy z przeszłości. Jest tutaj jakieś odejście, moi drodzy, pozostawienie właśnie czegoś lub kogoś za sobą. Czego dotyczy ta piątka mieczy? Tak, tak naprawdę, kochani, to wszystko wygląda to troszeczkę w taki sposób. Przychodzi ta sprawiedliwość. Być może Wy się chcieliście obronić przed kimś lub przed jakąś sytuacją. Coś tam być może się w Waszym życiu zakończyło. Ale tak naprawdę przychodzi ta sprawiedliwość, przychodzi ta równowaga, przychodzi ten balans. I jak najbardziej ja dla niektórych osób również widzę tutaj jakieś sprawy urzędowe, rozwodowe, ponieważ te karty mi o tym mówią. No, ale moi kochani, wszystko się bardzo dobrze skończy. Dobrze, w takim razie sprawdźmy końcowy rezultat.
Mamy tutaj dwie osoby i mamy, kochani, właśnie tego rycerza pentakli oraz pazia mieczy. I <laughs> no, po pierwsze, Wy wychodzicie właśnie z jakimiś pomysłami, z jakimiś propozycjami, bądź do Was ktoś przyjdzie, moi drodzy, ale zaraz dopowiemy. Paź pentakli. Tak, i powiedziałabym, że jeżeli chodzi o tą ofertę pracy, więc Wy jak najbardziej przyjmiecie tą nową ofertę pracy, która do Was przychodzi tutaj w najbliższej przyszłości. Jest to karta, która również mi mówi o takim porozumieniu, jeżeli chodzi o różnego rodzaju sprawy urzędowe, o porozumieniu również z osobami Wam bliskimi. Jeżeli cokolwiek tam się stało, to będzie to porozumienie z tą drugą osobą, więc nie ma się czym martwić, moi kochani. No dobrze, sprawdźmy jeszcze kartę rady dla Was. Mamy tutaj kartę rady, która mówi o tym, aby odejść, aby pozostawić właśnie coś za sobą. I być może to dotyczy właśnie pracy. Ja myślę, że Wy doskonale wiecie, coś, co w pewien sposób nie przynosi Wam radości, gdzie być może czujecie się źle, czujecie się nieswojo. Na przykład może być to również miejsce pracy, gdzie bardzo się stresujecie, że macie do niej iść. Są też takie osoby i są też takie prace, jak najbardziej. Ale to powiemy sobie Waszą kartę rady, ta piątka. Tak. I pozostawiając tak naprawdę cokolwiek by to nie było za sobą, zostawcie również Wasze smutki i żale, ponieważ kiedy to zrobicie, moi kochani, to czeka na Was ogromna, przepiękna obfitość, tak? To zadowolenie i to szczęście. No, ale będzie się u Was działo bardzo dużo. Życzę Wam cudownego tygodnia. Pozdrawiam Was serdecznie.